Impra!
Przez ja. Jesteśmy T S hiplay kropka p l.
Wracam do domu po ciężkiej nocy.
Byłem u Rudej!
Tam jej oczy.
Jeszcze teraz.
Tego nie wiem, czy byłem z nią w piekle.
Albo też w niebie.
A tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona.
Brak. Nie działa.
Tonale pokochałem.
Noce są wspaniałe.
Gdzie jest P W? Ja nie ogarniam, pierwszy raz to instaluję. Nie nocz?
No nocz. Wiesz co to jest?
Admin.
To jest mój brat.
Serwer. <laughs> Ja też bym chciał takiego brata.
Ja też, szczerze. Bo y, jego, y, wiesz, ja tak nie lubię zbytnio być jego bratem.
Ej, złapiesz? Ej, złapiesz?
Co? Ej, bo ja ma... <laughs> Złapałem! Zobacz.
Gdzie ty?
Złapałem. Tutaj. Złapałem.
No? Ja nie złapię, bo nie mam.
Łap to! <laughs>
Strefa ci weszła.
Ale fajnie. E, no nie bij mnie, bo mi set zaraz padnie. Nie ma mnie! E no, tak to jest nie fair, ty na cheatach jesteś. Ty masz cheaty?
Na jeden osiem.
A czemu na jeden osiem, a nie na jeden siedem?
Nie wiem, ściągnąłem niby na stronce, że jest na jeden siedem, a jeden osiem.
Mhm, czyli taka strona cię trochę oszukała, nie?
No.
E, głupie strony.
YouTube był tak naprawdę, ale okej.
Co?
Był YouTube, bo link był na jeden siedem dwa, a ściągnąłem na jeden osiem.
E, e. Skrzynki trzeba zrobić. Co to było? Pieniążek!
Magia!
Pieniążek!
No. Ej, ale jak on spadł? A, wiem, myszką popchnąłem.
Ty patrz, kurde, masz duchy w domu.
<laughs> No. Ale serio, bo raz tak same drzwi mi się otwierają, raz nie, firanka się sama posuwa i to...
LOL! Ej, to fajnie tu masz.
Jol. Duchy. To krwawa Mary.
A kto to jest?
Wiem, tak wszyscy na obozie mówili. Znaczy wiem, ale nie wiem jak to było.
Czemu, a czemu ona ma na imię Mary, a nie... Y, y, a nie Karolina na przykład, o.
No bo to duch jest.
No i co z tego? Może mieć na imię Karolina.
Nie wiem.
No to o co chodzi, kurde, co to ma być? Ja zgłaszam to do administracji, nie?
Ukośnik he, y, czekaj, help pop. Ja y, ten. Trzymy gryfon.
Co tam piszesz?
Czekaj, Mary. A,
Czemu jabłka nie mogę zenchantować? Co to ma być?
a nie. Jak? Julia czy jak?
Nie, nie, nie. Y, napisz Karolina, o. Takie, takie piękne imię.
Karoli. A, kuźwa Karolina. Chyba źle to.
Karolina.
Poprawnie wysłałeś raport. Czy mi odpiszą?
A wy... A wiesz, że Karolina ma tak naprawdę na imię Karol?
Nie ma mnie.
Czemu? Ej, tak ja się... Eee, niegrzeczny.
Aaaa! Chcesz diament?
Co to było? <laughs> No? O! Wow! LOL.
Ej, znowu widziałem nick.
Jaki?
Nie wiem, ale chyba Marian.
Marian.
<laughs> Marian nas prześladuje.
Krwa, krwawy Marian.
<laughs>
On nas prześladuje?
No, ale tam na dole, o tam.
Na dole? Gdzie? Nie ma go tam. Nie ma go tam.
Diamenty.
Diamenty. Ja też mam. O.
Mam pomysł.
Ej, ale masz drewno, bo nie ma craftingu.
No, właśnie kładę.
To dobrze.
Kładę kloca masz.
Jest PlayStation cztery!
O.
Zrobiłem!
Brawo.
Yeah!
Y, nie wchodzić. C H U J.
Co? Co tam piszesz? Hej. Halo.
cztery. Bum.
Tu był Rebeku.
Co, ale co? Co mnie?
Źle napisałem.
Ała.
Sorry, trafiłem. Ja trafiłem w to. Jak ja cię trafiłem?
W co? Nie wiem.
Tabliczkę. O Jezu, lagi mam. Pingu mam pięćset osiemdziesiąt cztery.
Może...
Ej, mam pięćset dziewięćdziesiąt pingu.
A ja mam... A gdzie tu jest ping?
Jestem sześć.
Gdzie tu jest ping?
Ej, no jaki... Pod tab i pod dziesięciu gildii.
O, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt cztery.
A ja sześćset.
Ale ty masz lagi.
pięćset.
Ała.
A, a, a ile masz F P S-ów?
F P S-ów? Ja, ja mam strasznie dużo.
sześćdziesiąt.
Nie.
Ja mam sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt to y, jest tylko jak y, ma się jakąś grę odpaloną. Wiedziałeś o tym?
No ja mam sześćdziesiąt.
W jaką ty grę grasz teraz?
W Minecraft i w C S A.
Co? No to czemu ty masz C S A odpalonego?
No.
Dobra, nie chcę mi się tego enchantować już.
Nie.
To pół godziny zajmuje. Aha, co ty robisz?
Nic.
Jak to nic?
Celownik, taki kwadrat z dwoma kreskami.
Ja się ciebie...
Scream Kinga.
Ja się... Gdzie? O, patrz, patrz, co tutaj napisałem. Na temat skry...
Scream King jeden trzy trzy siedem.
Na temat Screama co napisałem.
Rebek to koks P V P
Co nie, co nie? Siema, siema.
się nie klepie.
No czemu ty zjadłeś ko- A, już myślałem, że koksy zjadłeś. Już, mia już miałem kurde orać, nie?
Pupkina zjadłem, nie mam koksów.
Co zjadłeś? Pumpkina. Ej, gruby będziesz.
Pupkę zjadłem.
Ej, gruby będziesz po tym.
O kurde, ja nie chcę być gruby, już jestem gruby.
To nie jedz.
Nie będę jadł.
Nie będziesz jadł, spoko.
Mam koksy, zrobiłem trzy. A ty ile masz?
Ja mam dwa. Daj mi jednego.
Nie.
No nie tylko dwa, no. <laughs> Ała, bo mi sa... Ała! Jedno H P mi zabrałeś.
<laughs>
No puszczam orkę.
Samochód.
Mm.
Chyba flya, o.
Ej, to masz flya.
Dziurka.
I to oni dostaną w dupkę pieska.
Antycheat się po, koło mnie stawia.
Wiem.
Ja mało seta, już mam, zjechałeś mi go do połowy.
Co? O chłopie. Ja to ja prokoks jestem, nie? Mówiłem, że jestem prokoks P V P, nie?
No wiem, ja się dawno klepałem.
Dawno się klepałeś? Kiedy?
No.
Kiedy?
Jutro.
Kiedy? Ścina cię. Chyba.
Wczoraj!
Jezu.
Ej!
<laughs> Tak? <laughs> Antyknoka masz?
Nie.
Tak, antyknoka masz.
No, a ty? A ty nie? No masz.
A Agero ci ty.
Nie.
Agero ci ty.
Ej, nie mogę kopać.
Czemu nie możesz kopać?
Ej, serio, już mam tylko dwieście czterdzieści dwa użycia. Odpiszesz? Nie.
Nie. Ale ty chamski jesteś. S S A robimy? A czekaj, bo musiałem trochę powiększyć tutaj tą ścianę, bo będzie blokowało.
Nie.
Powiększamy ścianę. Jak nazwiemy tego S S A?
Co? Nie. No nie.
Jak naz...
Wiem.
Co, co ty robisz?
Nie wiem, kolega mi pisze.
Jaki?
Jakub Dupa. Znaczy Kuba Dupa. O Boże.
O, jak fajnie. Dobra, chodź. S S-ik?
Esesik?
No, no, no.
Esesik. Z Tyberem.
Czekaj, jeszcze nie.
Wiesz?
Jeszcze nie, czekaj, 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 czekaj.
Mogę zjeść kok. Ej, zjem koksa na wszelki wypadek, bo boję się, że mnie teraz zarąbiesz.
No, po co? Co ty?
Będę trzymał koksa. F jeden.
Ała. Przecież my ściągamy sety chyba, nie? Czy tam banie? Co?
Nie.
Co wolisz?
Nie, ty mnie zabijesz.
No to, no to nie, to nie. Ale no co ty robisz?
Czekam.
To jest platforma. Chodź. Czekaj.
F pięć i F jeden.
F pięć, F jeden,
I F... Czym się robiło? Screeny? A tym czymś.
F dwa chyba?
Tak.
Dawaj, sojusz pokazujemy.
Um, zrobiłem pięć z tych screenshotów.
Po co pięć?
Nie wiem, zrobiłem.
Czekaj, na shifcie czy bez?
Nie wiem.
No to nazwiemy tego S S A. Yy, jakby tego S S A teraz nazwać?
Kuba dupa. Bo ciągle mi spami.
Kurde. <laughs> Yy, nazwiemy tego S S A. Mm, nie wiem, jakby to sobie nazwać teraz. Czekaj, myślę nad nazwą. Sobie zjemy mleko. Nie wiem, jakby nazwać. E, może tak, jest to szóste hashtag dziesięć?
Nie lubię cię. Wiedziałem, kurwa.
Co ty robisz?
Masz, masz przypał, je.
Ej, ale obraziłeś się teraz, czy nie? Ja tak się jak tutaj nie gram, więc wiesz, mogę ci oddać itemy. Ja tutaj tak się jak nie gram. Oddać ci itemy?
Nie.
Nie?
Wylogo... Wiesz, że ja się wylogowałem? <laughs>
O to pozdrawiam, nie? <laughs> Pozdrawiam. Dawaj, puść jeszcze rudą. Nie gadaj, że on się rozłączył. Rozłączył się. A chciałem rudą. Dobra. Zostawcie łapkę w górę. Subskrypcję. No i trzymajcie się. Siema.